Teatr Ziemi Rybnickiej, Rybnicki Ośrodek Kultury, Rybnickie Centrum Kultury. Różne nazwy, a tak właściwie to jeden i ten sam obiekt, który mimo iż parokrotnie zmieniał nazwę, to przez minione pięćdziesiąt lat był i wciąż pozostaje jedną z najważniejszych instytucji kultury nie tylko w Rybniku, ale także w całym regionie. O potrzebie budowy w Rybniku instytucji kultury mówiono już w połowie lat pięćdziesiątych minionego wieku. W owym okresie sprzedawano także cegiełki, a dochód ze sprzedaży był przeznaczony na realizację inwestycji. Robota ruszyła w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym ósmym roku. Oglądamy właśnie archiwalne zdjęcie filmowe z pierwszej połowy lat sześćdziesiątych minionego stulecia. Podobno budowa momentami szła dość opornie. Mimo trudności budynek oddano do eksploatacji na początku grudnia tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku. Uroczystą inaugurację uświetnił wówczas koncert Lidii Grychtołówny oraz Filharmonii Rybnickiej pod dyrekcją Antoniego Szafranka. Warto przy okazji przypomnieć, że jedną z bardziej znaczących imprez literacko-artystycznych są trwające do dziś Rybnickie Dni Literatury. Na archiwalnych zdjęciach oglądamy właśnie fragmenty zarejestrowane podczas piątej edycji imprezy, czyli mniej więcej w połowie lat sześćdziesiątych dwudziestego stulecia. Rybnickim Dniom Literatury towarzyszyły wtedy konkursy na wiersz, opowiadanie i reportaż literacki, wystawy, ale przede wszystkim kiermasze i spotkania literackie. W trakcie imprezy trwała prawdziwa walka o autografy czołowych pisarzy i poetów polskich tamtego okresu. Zmieniły się czasy, zmieniliśmy się i my sami, ale idea święta literatury pozostała niezmienna. Sam obiekt przeszedł na przestrzeni minionego półwiecza gruntowną modernizację i znacznie nam dziś wypiękniał. Przez cały ten czas placówka służy nieprzerwanie mieszkańcom miasta i regionu.